Witajcie! Latem dwa tysiące dwudziestego roku z dna Oceanu Atlantyckiego u wybrzeży Orkadów w Szkocji wydobyto centrum danych wielkości kontenera. Był cały w glonach i muszlach, a na głębokości trzydziestu pięciu metrów spędził ponad dwa lata. Nie, to nie jest tajna skrytka, którą Bill Gates postanowił ukryć przed ludźmi. To eksperyment firmy Microsoft. Firma testuje funkcjonalność koncepcji podwodnego centrum danych. Kontener został umyty, przewieziony na brzeg i otwarty. Wewnątrz znajdują się osiemset sześćdziesiąt cztery serwery i dwadzieścia siedem i sześć dziesiątych petabajtów danych, których nikt fizycznie nie dotykał przez dwa lata. Tym samym Microsoft rozpoczął ostatnią fazę wieloletniego projektu NATICK. Już na tym etapie udowodnił swoją wartość, uznano go za praktyczny pod względem logistycznym, ekologicznym i ekonomicznym. W naszym filmie opowiem Wam o eksperymencie Microsoftu dotyczącym przechowywania naszych danych na dnie oceanu. Prawie pięćdziesiąt procent światowej populacji mieszka w pobliżu morza, więc dlaczego nie przechowywać tam naszych danych? To pytanie w dwa tysiące trzynastym roku padło z ust pracownika Microsoftu Seana Jamesa, który służył w przeszłości na łodzi podwodnej. James przygotował raport, położył go na stole swoich przełożonych i pod koniec dwa tysiące czternastego roku ruszył projekt NATICK. Tutaj warto zrobić dygresję i zauważyć, że ilość danych, które ludzkość gromadzi i nieprzerwanie generuje, stale rośnie i to w gigantycznym tempie. Światowi giganci technologii przechowują te dane na całym świecie, a aby te centra danych działały bez przerwy, muszą być stale chłodzone. Prawie połowa zużywanej przez nie energii jest przeznaczana na chłodzenie, aby zabezpieczyć je przed awarią. Oczywiście ta energia nie jest tania. Inżynierowie i architekci stosują różne metody chłodzenia, od prostej wentylacji po umieszczanie zbiorników ciekłego czynnika chłodniczego w blokach serwerowych. Aby zwiększyć efektywność energetyczną chłodzenia, odebrane ciepło jest często wykorzystywane do ogrzewania budynków i podgrzewania wody. Tylko po co stawiać centrum danych na dnie oceanu w tak trudno dostępnym miejscu dla ludzi i konserwacji? Około połowa światowej populacji mieszka w umownym przybrzeżnym pasie, który znajduje się dwieście kilometrów od dużej wody, a ponadto ocean ma wyjątkowo wysoki stopień absorpcji ciepła. Więc jeśli masz wodę z oceanu, to nie potrzebujesz świeżej wody ze źródeł do poboru i chłodzenia, która jest wykorzystywana przez człowieka do celów osobistych i która jest niezbędna dla rolnictwa i dzikiej przyrody.
Ponadto, jeśli centra danych znajdują się pod wodą w pobliżu miast nadmorskich, dane użytkowników z pasa nadmorskiego będą przesyłane na niewielką odległość, co zwiększy szybkość i płynność surfowania po internecie, transmisji wideo i aktywności w grach, a także prędkość przetwarzania danych z wykorzystaniem technologii sztucznej inteligencji. Sama idea ekologicznego, mobilnego, podwodnego centrum danych to zarówno nawiązanie do zielonych technologii, ale także rozwiązanie więcej niż praktyczne. W dwa tysiące piętnastym roku uruchomiono projekt pilotażowy. Mały, hermetyczny kontener z wyposażeniem serwerowym został zanurzony zaledwie jedenaście metrów pod wodą, jeden kilometr od wybrzeża Kalifornii. Temperatura wody wahała się tam między czternastoma a osiemnastoma stopniami Celsjusza. Został wyposażony w dużą ilość wymienników ciepła, które odprowadzały ciepło z serwerów i oddawały je do zimnej wody. Głównym celem projektu było sprawdzenie, czy cała konstrukcja jest w stanie uchronić serwery przed dostaniem się do środka wody. Prototyp pracował nieprzerwanie przez cztery miesiące, a eksperyment uznano za sukces. Można by przejść do drugiej fazy projektu, podczas której chciano dowiedzieć się najważniejszej rzeczy, czy serwery mogą działać przez długi czas bez ingerencji człowieka. Długi czas to około czterech do pięciu lat. Przed planowaną aktualizacją systemów centrów danych. Na lądzie takie centra mają wielu wrogów. Jest to zmienna, która może spowodować awarię sprzętu. Może to być między innymi korozja spowodowana tlenem i wilgocią, wahaniami temperatury lub tak banalnym czynnikiem jak czynnik ludzki. Wiedza, jak tworzyć centra danych, aby były wystarczająco niezawodne i nie wymagały interwencji człowieka, to marzenie firmy Microsoft. Na realizację drugiej fazy projektu NATICK firma podpisała umowy ze specjalistami z zakresu logistyki, przemysłu stoczniowego i energii odnawialnej. Kontener dla centrum danych został stworzony przez francuską firmę Naval Group, która ma czterystuletnią historię i bogate doświadczenie w projektowaniu, produkcji i eksploatacji okrętów wojennych i łodzi podwodnych, a także morskich technologiach energetycznych. Firma zaprojektowała i wyprodukowała również trójkątną podstawę zatapialną do montażu centrum danych na dnie oraz cylindryczny pojemnik wytrzymujący wysokie ciśnienie, wyposażony w płyty antykorozyjne o wymiarach około dwunastu na trzy metry. Zawierał dwanaście szaf serwerowych i generator wysokiego napięcia. Do środka wpompowano tani i bezpieczny suchy azot, butle uszczelniono i opuszczono na dno morskie w pobliżu szkockich Orkadów.
Naval Group zaadaptowała proces wymiany ciepła powszechnie używany do chłodzenia łodzi podwodnych. System wtłacza wodę morską przez grzejniki z tyłu każdej z dwunastu szaf serwerowych i wypuszcza ją z powrotem do oceanu. Punkt dla eksperymentu wybrano nie bez powodu. W rejonie Wysp Północnych utworzono poligon doświadczalny Europejskiego Centrum Energii Morskiej, gdzie testowane są turbiny pływowe i konwertery energii fal. Bardzo udane miejsce. Prądy pływowe poruszają się tam z maksymalną prędkością do piętnastu kilometrów na godzinę, a powierzchnię morza wzburzają fale, które w warunkach sztormowych dochodzą nawet do osiemnastu metrów. Na lądzie turbiny wiatrowe wznoszące się nad polami uprawnymi i panele słoneczne na dachach stuletnich domów wytwarzają wystarczającą ilość energii elektrycznej, by zapewnić energię dla dziesięciu tysięcy mieszkańców wyspy. Do zaopatrzenia w energię wykorzystywane są wyłącznie źródła odnawialne. Kabel z sieci energetycznej Orkadów zasila również samo centrum danych, które przy pełnej wydajności wymaga dwustu pięćdziesięciu kilowatogodzin. Całe dwa lata pracy, które centrum danych spędziło na dnie, było monitorowana na lądzie, a kamery zainstalowane na trójkątnej podstawie pokazały, jak z biegiem czasu powierzchnia cylindra porosła glonami, muszlami i ukwiałami. Latem dwa tysiące dwudziestego roku centra danych zostały wydobyte na powierzchnię, oczyszczone z nieproszonych mieszkańców i brudu oraz otwarte. Wykorzystane serwery i kable zostały wysłane do siedziby Microsoftu. Analiza tego sprzętu pomoże zrozumieć, dlaczego serwery w podwodnym centrum danych okazały się osiem razy bardziej niezawodne niż ich odpowiedniki na lądzie. Tak, eksperyment zakończył się sukcesem, a centrum danych na dnie morskim okazało się bardziej stabilne i wytrzymałe. Wskaźnik awarii wody wynosił jedną ósmą tego, co dzieje się w centrach danych na lądzie. Zespół Microsoftu sugeruje, że częściowo wynika to z hermetycznie zamkniętej atmosfery obojętnego azotu, w której kapsuła została umieszczona. Przede wszystkim brak tlenu wykluczał pożar wewnątrz pojemnika podczas pracy. W dalszym ciągu możliwe było stopienie się poszczególnych elementów, ale nie było mowy o otwartym ogniu, który mógłby przenieść się na inny sprzęt i zniszczyć całe centrum danych. Ponadto azot jako substancja jest mniej agresywny, co zmniejsza podatność metalowych elementów techniki komputerowej na korozję. W przypadku naziemnych centrów danych sieci energii odnawialnej są uważane za niepewne, a w miejscu instalacji podwodnej sieć w stu procentach jest zasilana energią wiatrową i słoneczną, a także wszelkiego rodzaju eksperymentalnymi technologiami, które Europejskie Centrum Energii Morskiej testuje.
Według kierownika projektu Natick doskonale opracował ich wzór takiej sieci. Niewykluczone, że w przyszłości serwery podwodne będą umieszczane obok morskich farm wiatrowych i nawet przy słabym wietrze będą miały wystarczającą moc, ponieważ koszty energii do chłodzenia pod wodą spadają o prawie dziewięćdziesiąt pięć procent w porównaniu z tym, co potrzebne jest na lądzie. Udana dwuletnia próba na Wyspach Północnych pokazuje wykonalność inicjatyw dotyczących czystszej i bardziej zrównoważonej energii dla centrów danych poza samą wydajnością ich chłodzenia. Wszystko to brzmi bardzo fajnie i inspirująco, ale co z wpływem na środowisko? Microsoft zapewnia, że wszystko jest w porządku. Monitorowano temperaturę wody na zewnątrz ścian centrum danych i nie zauważono większych zmian. Mieszkańcom morza nawet się spodobał ten cylindryczny obiekt i od czasu do czasu zauważali tam stada ryb, a raz przypłynęła również foka, by zapozować do kamery. Na razie projekt NATICK pozostaje eksperymentem. Wykazał dobre wyniki, ale eksperci muszą jeszcze przeanalizować wszystkie dane, które uzyskano w toku pracy, a co najważniejsze, wymyślić, jak to wszystko przeskalować do poziomu naziemnych centrów przetwarzania danych. Tymczasem wydaje się, że centra danych w chmurze, choć częściowo, ale przeniosą się pod wodę, co spowoduje, że wyjaśnienie rodzicom, czym są chmury i co robią pod wodą, stanie się jeszcze trudniejsze, a wyrażenie cyfrowy ocean zyska więcej związku z rzeczywistością. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że spodobało Wam się nasze dzisiejsze wideo. Jeśli tak, pamiętajcie, aby je polubić i włączyć subskrypcję. Do zobaczenia wkrótce!